Po kupieniu sałatki w Lidlu okazało się, że w środku jest żywa żaba. Klientka poinformowała sieć i dostała przeprosiny. Lidl również ma się przyjrzeć, jak mogło dojść do takiej sytuacji. A teraz film, jak to wyglądało. W piątek rano dwudziestego dziewiątego września w trakcie kontroli drogowej w centrum Szczecina policjantom skradziono radiowóz. Podczas gdy funkcjonariusze przeprowadzali interwencję, nieznany mężczyzna wszedł do ich radiowozu i odjechał. Lech Wałęsa dał dobrą radę fotografowi, który często go fotografował. Słuchaj, Chris, ty się jakoś w ogóle nie rozwijasz. Ja byłem elektrykiem, potem związkowcem, noblistą i na koniec prezydentem Polski. A ty cały czas nic, tylko fotografujesz i fotografujesz. Popek pochwalił się swoim nowym tatuażem twarzy.